Siemanderko, to prowadź, Jastrzębiu.
Tak jest, jedziemy dzisiaj oczyścić studnię z aluminiowych puszek i nie tylko, może coś jeszcze innego będzie. Spójrzcie, taka tyczka.
No nie wiadomo, czy to... Jak w razie będzie w razie czego za krótka, to jest przedłużenie i przybijemy.
Przedłużenie.
Dobra, to idziemy. To co, worek trzeba wziąć?
Można wziąć na przykład to wiaderko.
Myślę, że wiaderko będzie za małe. Worek. I worek. A, rękawice.
No skróty jakieś tutaj są właśnie. Do miasta.
O, tutaj no wybiło.
Studzienka wybiła, no. W lewo. A to nie jest tak, że każdy ten przepust to jest metr?
Nie, dobra, wystarczy. Od razu zgniatać i może tu, o, akurat tak jakby stąd ta tyczka.
Wymierzyłeś, no.
Od razu segregujesz?
Później.
Metr
Nie, później.
gryzie mnie coś tutaj. O, dobra.
Jakiś Gruzin cię gryzie. Akurat te stalówki najpierw łapiesz.
Oho, ho. No i ile to będziemy liczyć te puszki?
Tak, będziemy liczyć. Ja tak rzucę okiem. Obstawiam, że będzie 60, a ty?
No bo około 100 może być.
Tata mówi 100, ja mówię 60. No to spora różnica. Chleb? Rozwaliłeś.
No może się... Jak tam zwierzyna by weszła, ten chleb zjeść?
Ale to on nie wyrzucił tego chleba tam dla zwierzyny.
Z braku szacunku do pokarmu. O, może kilka naraz, właśnie. Tylko nie złam gwoździa. Ale powiem ci, że bardzo solidna robota to jest, kurczę. <laughs>
Około 100 będzie. Może nawet przekroczy.
Ja mówię 60 puszek, tata mówi 100.
O, się wbiło to na
3 naraz, to rekord.
3, zobaczymy. Rekordy, ile wbijemy naraz.
Ile naraz, no? Dwie. Ale coraz lepiej ci <laughs> idzie. Jedna. Ła. Ła, jak już podziobał ją.
Jakiś dziobak.
No. A to możesz tylko za jednym uderzeniem się liczy, tak?
Jedno. Kurde, jakiś tam worek jest. A co ja tu widzę? Co tu moje oczy widzą?
<laughs>
Ale nas złom lubi.
Piękny złom to była cewka i nawet trochę miedziuchy jeszcze jest.
Po prostu. No niestety, no. Chcemy czy nie chcemy, no złom nas lubi i tyle.
<laughs> To może ja się rozejrzę tutaj jeszcze po okolicy.
Na razie to misja puszki.
Tak, dobra.
Nie rozdrabniajmy się.
<laughs> A, chodźcie tu. Chodźcie tu.
No co to się...
Zmieniłeś styl. Teraz już jest zgniatacz w środku.
Styl ninja.
Ninji?
Ninjitsu styl.
Sylwitsu. <laughs> Chleb wyjął. Pleśniały chleb. <laughs> Jest.
O kurde, a to co?
Papierosy. Paczki po papierosy.
No, szlugi.
Wszystko, wszystko po papierosy.
Masakra. To może do tego wiaderka tu włożymy je.
I trzeba będzie jechać.
Zapomniałem magnesu wziąć. A jest tam odkurzacz. Stary. Ciekawe, czy z silnikiem. Raczej nie. Mexicano!
Amerykano.
Ale syf.
O, do dolnej warstwy się dobrałem.
Polane. Mocne.
Ciekawe, czy pod tą odzieżą to jeszcze będzie.
Coś jest. Tata się przebił już do spodniej warstwy. Kanapka z aluminium. Chlebek odrzucamy, mięsko zostawiamy. Kurczaki. Po ściance, po ściance. Nic z tego, wszystko się wysypało.
Coś tam jest.
Jedna została. Nie, trzy.
Ale samo kuflowe. A kuflowe to co?
No. Stal. Kiedyś aluminium, teraz już stal. Dobrze, że dużo Tatry jest.
Tata broni honoru aluminium. <laughs> Ludwik, witaj. Ludwiku.
Dorwij.
Ludwiku, nie.
Muszę do rusznikarza jechać, bo celownik mi coś tutaj nawala. Albo poprawić.
Nie, no dobry jest.
Zaraz obstukam. No, zobaczymy.
Dobry jest.
Dobra, już. Celownik się naprawił już.
Znany rekord 3 naraz. No.
Wiecie, jaki tu w tej studni jest zapach?
Ja zgadnę, tato. Wiesz jaki? Jak beczka po zaciże.
Tak.
<laughs>
Właśnie.
Taki zapach.
To jest zapach jak beczka po zaciże.
<laughs>
Jeszcze, kurde, te wyplujki jeszcze. To już to spowodowało, że fermentacja nabiera tempa.
No. <laughs> To już chyba jest fermentacja wtórna.
Zastanawiam się, co trzeba było mieć w głowie, żeby te puszki tutaj do tej studni rzucić. Jakby ten żul myślący był, to by sobie gdzieś zrobił składowisko na te puszki.
Ile by miał z tego jeszcze alkoholu?
A tam jakby on wszedł tam.
A może on tam jest?
Tak, a może, bo tu jest coś takiego.
Tam na dnie jest odkurzacz. Ale ja oczywiście fujara nie wziąłem magnesu. Więc ten odkurzacz... O, jest 3 sztuki.
Jest.
Wyrównany rekord. Więc ten odkurzacz zrobimy hak i wyłowimy go hakiem.
Także
A wrócę tu kiedyś z magnesem i jeszcze poprawię.
hakiem finem go.
Huckleberry. Wprawy już nabrałeś z dzidą. Będziesz mógł na foki polować. O! Mleko!
Nitro?
Nie, maślanka!
Myślałem, że nitro.
O. No a co mogło być, jak nie puszki? <laughs> Kolejne puszki. Tak, tata mówi, że jest rekord, bo były 3 w reklamówce i jedna z zewnątrz, więc 4 to jest rekord wyjęcia. Patrzcie, już kończy, końcóweczka.
No i tu jeszcze jest.
Druga, trzecia warstwa jeszcze jest. <laughs>
Teraz może jeszcze 100 puszek być.
Teraz jeszcze 100 puszek, tak? <laughs>
Dobra, tu trzeba będzie drut, kawałek drutu. Potrzebny mi jest drut.
Jeszcze gwóźdź wyszedł?
Tata konstruuje hak. Kotwica.
I tu za te sznurki tylko muszę to odchylić. Jest. I gwoździ tutaj zrobiliśmy taki hak. Dobra, to już można zabrać. Tylko worki pójdę.
Trochę miedziuchy będzie, nic więcej. I blachy. No jeszcze blacha taka tu jest. Teraz będę liczył puszki na działce, będziemy je segregować. Teraz po prostu na sztuki będę je ładował wszystkie, jak lecą do wora. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie martwcie się, nie będę liczył wszystkich przy was. To jest 60. puszka. A patrzcie, ile jeszcze jest. Także ja już dawno odpadłem. Lecimy dalej. 61, 62, 63. Setna puszka. 101, 102, 103, 104, 151, 152, 153, 154. I tata mi dorzucił puszek właśnie. O nie! W tym worku jest 170 puszek, miks aluminium i stali. I lecimy dalej. 171, 172, 173, 174, 175, 176, 177, 178, 180, 201, 202, 203, 235 puszek. A teraz jeszcze pozbieramy te śmieci. Akurat jest... O! 236. Zbieram śmieci teraz. Mamy reklamówkę akurat. To się mi przyda. Ale tu jest worek jeszcze. Wyłowiony.
Jeszcze jedno.
Wyłowiony. 237. Jeszcze tutaj złomik w postaci sprężyn.
I blachy. Wiadro. Wiadro złomu. 237 puszek. I jeszcze pół worka śmieci. No i fajnie.
Worek śmieci. To misja zakończona.
Tak.
Udało się wyciągnąć wszystko. Prócz tamtych śmieci, ty kurtka jakaś tam, ale...
Dobrze, teraz będziemy sortować puszki. A żeby było bardziej pozytywnie, to niektóre puszki kuflowe jeszcze są stare i są aluminiowe. Nieliczne, ale są. No na przykład ta i ta są aluminiowe. Więc będzie więcej jeszcze aluminium niż się wydawało. Coraz lepsze wieści, bo coraz więcej kuflowych okazuje się aluminiowe. Te z dna, które były starsze prawdopodobnie. Także fajnie, fajnie. Ładnie to wygląda. Puszki stalowe i puszek aluminiowych było więcej. Zważmy puszki stalowe, które są cięższe. Ile to waży? 3700 puszek stalowych, a ze 2 kilo będzie. Może 3. Też 3700, proszę Państwa. 3600. 3590 aluminiowych. Razy 6 to jest 18. 19,50.
No co tu się dzieje?
Cześć!
Nowy jaszczur. Co tu się dzieje? Nowy jaszczur do kolekcji.
No jest.
Słoneczny legwan, mrówka Z,
Słonik.
słonik. Jak tego jaszczura nazwać?
Jaszczur.
Jaszczur. Jaszczur, Azor,
<laughs> Jaszczur.
Kuba i Sylwan.
Tak, to my.
To my.
I ekipa Froga jeszcze.
I tu ekipa Froga, to nawet nie chcę tam patrzeć, co tam się dzieje. Taka kotłowanina, że marka.